Nie patrzcie na mnie, trzecią opcję. Cały cały wasz system na kawałki.
Z centrum notat, tam wychod do władzy. Mam w głowie, mówią Rafał, zbuduj nowy świat, ale stary jeszcze stoi. Kaczyński szepcze, on nie wygra, ale statystyki płaczą. Mój rząd to nie teatr, odmieńmy scenariusz, póki czas gra. Patrzcie na mapę, miasta świecą jak latarnie, a wsi nie ma w statystykach, jakby ich nigdy nie było. Przysięgam na konstytucję, nie będzie więcej łapówek, chyba że łapcie za głosy. W urnach nie ma już miejsca na żarty.
To nie gra wideo, to prawdziwa wojna. Jeden ma apartament, drugi rząd, trzeci burze w dłoni. Warszawa krzyczy,
to nas uratuje, a my liczymy głosy jak kredyty do upadku siły. Z muzeum prosto w prezydenturę, mówią to absurd, ale kto pamięta historię, ten zna przyszłość klucz. Mój apartament to tylko kłopot z zamknięciem drzwi, a wy bredzicie o korupcji, jakbyście nie brali łapówek nigdy. Jesteśmy Polską, nie waszym eksperymentem. Suwerenność to nie hashtag, to krew w żyłach, nie internet. Trzaskowski obiecuje raj, ale gdzie jego skrzydła? Ja stawiam na tradycję, niech młodzi idą za mną, nie za zachód.
Znikąd na szczyt jak tornado w styczniu, nikt mnie nie widział, a teraz jestem w waszych głowach jak nowy Bóg.
Mówią to Konfederacja, to chaos, nie to przebudzenie. Wasz system to domek z kart, ja przyniosłem wiatr zmian. Patrzcie na mapę, miasta świecą jak latarnie, a wsi nie ma w statystykach, jakby ich nigdy nie było. Przysięgam na konstytucję, nie będzie więcej łapówek, chyba że łapcie za głosy. W urnach nie ma już miejsca na żarty.
To nie karnet, płonie hashtag Mentzen dwa dziewięć dwa dwa trzy pięć. Jedni wołają
dyktator rudy, nareszcie nasz. Kampania jak wirus, nie da się jej zatrzymać. A wy się pytacie, skąd on się wziął? Odpowiedź z waszego strachu.
To nie koniec, to początek trzęsienia ziemi. Głosuj póki możesz, jutro może być za późno. Kto wygra? Zobaczymy, od dwudziestu do zero. Ale pamiętajcie, nawet burza zaczyna się od jednej iskry.
Z muzeum prosto w prezydenturę, mówią to absurd, ale kto pamięta historię, ten zna przyszłości klucz. Mój apartament to tylko kłopot z zamknięciem drzwi, a wy bredzicie o korupcji, jakbyście nie brali łapówek nigdy. Jesteśmy Polską, nie waszym eksperymentem. Suwerenność to nie hashtag, to krew w żyłach, nie internet. Trzaskowski obiecuje raj, ale gdzie jego skrzydła? Ja stawiam na tradycję, niech młodzi idą za mną, nie za zachód. Nie za zachód.
Tylko nasz mix, jak tornado w styczniu.
Nikt mnie nie chciał, a teraz jestem w waszych głowach jak nowy Bóg. Mówią.
To Konfederacja! To chaos, nie to przebudzenie. Wasz system to domek z kart. Ja przyniosłem wiatr z man. Patrzcie, jak drżą wasze partie, jak lody w szklance. Młodzi chcą rewolucji, a nie waszych przemówień o spokoju. Nie jestem waszym wybawcą, jestem waszym lustrem. Kto głosuje na mnie? Każdy, kto ma dość waszych kłamstw. Patrzcie.